Udawanie skromności powoduje, że jesteśmy źle odbierani przez ludzi, ponieważ wszystko, co jest niespójne w nas, wszystko, co jest takie nieprawdziwe, jest jakieś zamalowane, zakłamane, wypozowane w nas, powoduje, że ludzie nas bardzo źle odbierają i nie chcą ani z nami przebywać, ani nam ufać. To jest zawsze zaprzeczenie wdzięczności, dlatego że właśnie wdzięczność powoduje, że możemy być absolutnie prawdziwymi, niepopędliwymi, że jak wiatr zawieje, tak ja myślę. Czasami patrzę na niektórych ludzi i to jest tak, że cokolwiek nie powiesz, to oni mówią, tak, tak, właśnie o tym myślałem, nie? I ty podświadomie wiesz, że nie możesz tym ludziom ufać. Kiedy jesteśmy wdzięczni, to jesteśmy w miejscu, w którym mamy być. Kiedy jesteśmy wdzięczni, to nie musimy niczego udawać. To każdy poziom, każde miejsce, w którym znajdujemy się, jest dobre dla nas. I je przyjmujemy. I to czyni wtedy nas spójnymi i powoduje, że nasze relacje są lepsze, że ludzie potrafią nam zaufać, że chcą z nami przebywać. I to jest cudowna myśl, tak? Czasami patrzę właśnie na takie zafiksowane osobowości i myślę sobie o tym, że bardzo fajni ludzie, że to są pasjonaci. Tylko to, co jest trudne dla nich do przyjęcia, to jest trudne właśnie to, że oni chcą ciągle coś więcej, nigdy nie dziękując za to, co mają, więc my chcemy dziękować za to, co mamy, za miejsce, w którym jesteśmy, <clears throat> za to, że jesteśmy w tej trasie, za to, że jesteśmy w tym kierunku. Jesteśmy wdzięczni, bo to zmienia bardzo dużo. Nasza wdzięczność powoduje, że jesteśmy otoczeni ludźmi i oni się z nami bardzo dobrze czują.